Hej kochani, witam was w ogóle, zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy u mnie na tarasie. Zobaczcie, na razie taką wygląda, nie ma jeszcze za bardzo urządzenia. Pokaż tą stronę, <laughs> no tutaj nic dosłownie nie ma. Pokaż lotki. To jest moja jedyna atrakcja na tym balkonie, ogólnie balkonie, no tarasie.
A.
Em, taki fajny ping-pong z tamtej strony by pasował. Ping-pong, dobrze mówię, ping-pong, bilard, ogólnie fajne są rzeczy. Z tej strony mam właśnie małe najpierw wprowadzenie przez ten odcinek, tak?
Piłkarzyki chciałaś mówić.
Po moim y, nowym balkonie. Mamy z tej strony, jak to się nazywa, no ławkę. Ona jest taki właśnie jeszcze podusz, poduszce. Ten stół już tutaj był, chyba mówiłam to, ale jest taki zwykły, przezroczysty. Nie jest w stylu, którym chcę mieć ten cały taras, ale na razie zostawiłam, bo przecież muszę mieć coś.
O, i to jest nasz.
E, widok. W ogóle już, już się zaczęła pora jesień, już się zaczęła jesień, nie? Zobaczcie, mamy dynię.
Tak, u nas trzydzieści stopni.
No, ale mamy dynię za to. Dzisiaj, kochani, zapraszam was na taki fajny film, którego bardzo, bardzo dawno nie było, gdzie po prostu siedzimy też w nowym miejscu i uwaga, Nelcia czeka, bo mam dzisiaj dla niej super niespodziankę i zaraz ją tutaj wołały, wołamy. Dzisiaj mamy, uwaga, kochani, haul zakupowy, ale to nie byle jaki, bo kochani, są to zakupy z Temu! Kochani, co to jest Temu? Pewnie już e, możliwe, że słyszeliście, ja znam bardzo dużo osób, które używają tej strony cały czas. E, ja również dołączam do tego grona, ponieważ, kochani, Temu jest to ogólnie ogromny rynek z zakupami, możecie tam robić zakupy online, ogólnie najbardziej popularniejszych marek na całym świecie. I kochani, e, korzyści to są przede wszystkim e, niskie ceny, ogólnie bardzo dobra jakość jest i przede wszystkim mogliście słyszeć, że są też darmowe dostawy, co jest bardzo ważnym punktem i też macie oczywiście opcję zwrotów do dziewięćdziesięciu dni, więc w ogóle e, same korzyści są na tej stronie i uwaga, mam tutaj, zobaczcie, ogromną paczkę. Zamówiłam około czternaście piętnaście rzeczy i nie pamiętam, co tutaj było, <laughs> więc ogólnie mam też kilka niespodzianek właśnie dla Nelci na przykład, e, która się już nie może doczekać i zobaczymy, co jest w tej paczce. Dobra, ale zanim jeszcze przejdziemy do tej paczki, która już została otworzona, ale obiecuję, że jeszcze, jeszcze wszystko tam jest, wszystko, jeszcze nic nie otwierałam, tak, tak żeby założyć. Nie, wszystko czeka na was. I kochani, ogólnie e, tutaj wyświetla się teraz jeszcze kod Q R, więc jeśli zachęcam was ogólnie do skorzystania z tej strony, mam nadzieję, że tym odcinkiem was też przekonam, e, bo takie zamawiania z Temu stało się też moją troszkę, no po prostu cały czas tam teraz siedzę aktualnie, więc zachęcam was do używania, tutaj zeskanujcie kod albo wejdźcie w link, tam są też, tam, tam są też wszystkie informacje i jakieś, jeśli jakaś poszczególna rzecz wam się spodoba, to też tam możecie sobie kliknąć w link albo najprawdopodobniej kod czy coś takiego, więc znajdziecie bezpośredni link do tej rzeczy. Zosta- zostały otworzone dwie rzeczy, dobrze, bo niestety nagrywało nam się w slow motion, ale ale to nic, to jakby nic się nie stało, nagrywam teraz od nowa, na szczęście otworzyliśmy tylko dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to była taka bluza, e, ogólnie tutaj jest dość ciepło, ogólnie jest już zaraz wieczór i siedzę na ramionczka, bo jest ciepło, um, ale ogólnie e, od rana ja mam na siódmą do szkoły i po prostu i tak trzeba do szkoły nosić bluzy, bo w, szk- w szkołach jest taka klimatyzacja w tych salach, że się nie da wysiedzieć takiej bluzce, zawsze i tak noszę bluzę, więc ogólnie e, bluzę i tak musiałam kupić i mam same jakieś tam szare, jakieś czarne, ale jak sobie stwierdziłam ten Temu, są takie fajne kolory, sobie zaznaczyłam granatowy i sobie od razu e, znalazłam taką fajną.
Więc kochani, taką bluzę z właśnie takiego materiału, zobaczcie, z tej strony jest taka milutka i jest ogólnie dobrze, nie jest też gruba, po prostu ma ten milutki materiał i taki ślizgi, więc jest akurat na, u, u mnie na porę roku. E, kupiłam za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc super w ogóle cena. Ma też kaptur, ale mam klamrę i nie będzie, nie będzie dobrze wyglądał. Bardzo mi się podoba, w sumie to jest S K ym, i dobrze się układa, jest taka długa, ale M K pasowałaby lepiej, więc poczytajcie na pewno wszystkie komentarze, bo jest ich wiele, jak ludzie wcześniej zamawiali, to Rudy cię zaczepią tak łapką zawsze. Wcześniej też dałem komentarz, więc poczytajcie, weźcie najlepszy rozmiar, ale oczywiście pamiętajcie o zwrotach, więc nie przejmujcie się, jak coś źle wybierzecie, macie... Ojeju. Kolejną rzecz, tą drugą, którą otworzyłam, dalej jest wszystko jeszcze zapakowane, jest taka śliczny t-shirt, w ogóle naprawdę on jest dziesięć na dziesięć, po prostu taki jaki widziałam. E, ogólnie połowa mojej szafy teraz jest w zielonym, jest to też dosyć popularny teraz kolor, więc kochani, jeśli jeszcze tego nie wiecie, to zamawiajcie rzeczy zielone. <laughs> Czuję się teraz jak taka, wiesz, jest z takim pięknym motywem motylka mm, z przodu. Przymierzamy rzecz, żeby od razu pokazać, jak leży, ale leży cudownie, bo jest z takiego bardziej śliskiego materiału, co jest e, moim zdaniem e, fajnie właśnie wygodne. Zobaczcie, jest to rozmiar... Kochani, taka bluzeczka, no wiem, on, on jest bardzo przytulaśny. Kochani, jest za, patrzę, bo tutaj mam wszystkie rzeczy, jeszcze wam nie pokazuję. To jest rozmiar M K w ogóle, bo tak właśnie t-shirty lubię luźniejsze, ale ogólnie jest super. S K też by była idealna za, kochani, trzy pięćdziesiąt. trzy dolary za tą bluzkę dam.
Trzy dolce tylko za to dasz?
Zobaczcie, jakie ma rękawy. W sumie S K by była nawet lepsza, więc poczytajcie ogólnie wszystkie opinie.
Mój Boże. No jest w cenie hamburgera.
E, więc taka po prostu jest idealny krój, jaki możecie teraz znaleźć. Jesteśmy w temacie kotów. A ty się mnie boisz? No to ja tak mówię, no. Jesteśmy w temacie kotów, kochani. Kupiłam po prostu t-shirt, który powinna mieć od dawna. Prezentuje się tak. <laughs> Jak wygląda? Mm. Okej. Fajny jest y, biały, bo mimo, że mam to pod spodem biały, w ogóle nie prześwituje nic.
Ale też chyba taki materiał z tym motylkiem.
Tak, też jest taki. Nie no, co to jest dobra. Jest troszkę krótsza, ale jest tak samo luźna i tak samo ma... Troszkę ma bardziej y, spięte rękawy, ale też bardzo dobrze wygląda. Właśnie tak. Fajnie, bardzo mi się też podoba. Ej, wygląda super. I jest, kochani, za sześć sześćdziesiąt osiem, więc po prostu tak jak znajdziecie, po prostu możecie znaleźć takie perełki, bo tam są po prostu mnóstwo przecen i po prostu promocji, bo też jak jesteście nowymi użytkownikami, chcecie dopiero zrobić zakupy, to tym bardziej polecam, bo macie po prostu jakieś, wiecie, takie fajne koła fortuny, które rzeczywiście są legit i po prostu dostajecie tyle promocji i tyle zniżek, ile to jest po prostu możliwe, więc zachęcam do właśnie tych promocji, bo są naprawdę bardzo fajne rzeczy, możecie znaleźć bardzo przecenione, a patrzcie, on tak łapkę daje, nie? Żeby go głaskać. Widzę tu jakieś spodnie w ogóle, które będą super pasować do tego. I to są takie piżamowe, fajne spodnie. Wzięłam chyba, zaraz wam powiem, <gasps> idealne są.
Nie, dobre.
Bo czasami, wiecie, z spodniami jest tak, że jednak nie widzicie tego dokładnie, czy wasze nogi są takiej samej długości jak ktoś na obrazku.
Ale właśnie to jest najlepsze w tym, że dziewięćdziesiąt dni macie za darmo, yy, możecie odesłać.
I komentarze osoby, ja też zaraz idę robić zdjęcia, wysyłam i po prostu ludzie piszą, jak to u nich wygląda, co jest bardzo właśnie prawdziwe i bardzo fajne.
No.
Te spodnie są za dziesięć dolarów i wzięłam, to jest rozmiar S K, więc są po prostu idealne. E, może ja później przymierzę, tak na koniec, ale wyglądają super. Zobaczcie, jaki materiał, będzie myślałam, że będzie taki lichy, a on jest naprawdę taki e, piżamowy po prostu.
Mhm.
Są takie milutkie. Ej, bardzo fajnie, ja bardzo takie chciałam. Okej, wiem, że jest troszkę ciemniej, ale wybaczcie, kochani. Jesteśmy i tak dopiero w połowie em, i teraz jest, ale teraz jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ na Temu możecie też znaleźć jakby rzeczy, po prostu wszystko. Możecie o, też ogólnie znaleźć rzeczy do domu, których nie mam, e, nie, nie zamówiłam, ale na przykład zamówiłam e, jakby dodatki, coś z dodatków, czyli na przykład etui, możecie znaleźć po prostu wszystko, macie wszystkie modele telefonu, w sensie nie wiem czy wszystkie, ale, ale naprawdę macie dużą opcję i jakby po prostu kolor sobie zaznaczycie, jeśli szukacie, szukacie danego koloru etui na przykład. I ja zamówiłam za, za dolar trzydzieści, dolar siedemdziesiąt pięć em, do iPhone piętnaście model, który wygląda następująco. W ogóle mam takie beżowe, em, ale zamów-, stwierdziłam, bo ja mam ogólnie, zobaczcie, e, czarny telefon. Chciałam, żeby coś mi tutaj, żebym też miała czarny etui, bo mi się właśnie tak ściągnęłam sobie ostatnio, mówię, że bardzo ładnie wygląda czarny, więc stwierdziłam, że zamawiam czarne. A, zobaczcie, jaki ładny! Zobaczcie, taki delikatny ma. Chodź sobie pod to.
Widać, widać, zrób ten.
Czekaj.
Oh my god.
Różyczki.
Wzięłam z takimi różyczkami e, i wyglądają ślicznie, nawet lepiej niż się spodziewałam.
Ale ładne.
Przymierzymy, czy pasują do telefonu. Nie, ja myślę, że jest idealny. Nie ma co, wszystko dobrze przychodzi, zobaczcie, zamówiłam na piętnastkę, dostałam na piętnastkę. Jak teraz on wygląda pięknie.
Ładne. No, lepiej.
Bardzo dobrze, zobaczcie, ma przyciski takie duże. No ogólnie etui takie, jakie chcecie sobie znajdziecie, więc ja polecam.
Ale że dolar siedemdziesiąt pięć, jestem sam w szoku, ci powiem.
Ale jakie ładne ma tutaj zabudowanie na kamerę. Niektórzy nie lubią do iPhone'ów, ale ja lubię.
No bez...
<laughs> Zamówiłam też kilka topów i to jest jeden z nich, też granatowy. Ogólnie e, granatowy i zielony i ogólnie taki niebieski to są moje ulubione kolory ostatnio do noszenia. I zobaczcie, jest to taki top. Tadam! Jest to rozmiar S K i kupiłam za y, pięć dolarów i dziewięćdziesiąt dwa centy. E, I mi się wydaje, że jest fajny motyw, taka, taki zwyczajny topik, a materiałowo również tak wygląda. Tak jak materiał, taka gwiazdka jest zszywana, zobaczcie, nie jest jakaś taka, że wam odpadnie, to nie jest jakby, wiecie, przyklejone. Kochani, teraz wam pokażę prezent, który zamówiłam z Temu dla mojej siostry. Jest tutaj za mną, tadam, no pokaż się! Zobaczcie, oprócz ogólnie rzeczy dla, dla wszystkich, to też są jakby ogromny dział z rzeczami dla dzieci, jakieś zabawki, właśnie ubranka też dla dzieci i takie stroje na przykład na Halloween. Super znaleźć rzeczy na Temu, po prostu niedługo Halloween i też zamawiam ogólnie rzeczy, e, taki strój sobie wybrałam, że będę, kochani, księżniczką, tak z moimi koleżankami, z którymi że będziemy księżniczkami z Disneya i ja będę, kochani, e, Bellą, tą z, i kupiłam normalnie taką różę, jakieś takie rękawiczki też e, zielone, jakieś tam korony za dosłownie bardzo małe pieniądze, e, właśnie z Temu, więc mega.
Ja też, ja też mam koronę em, już mojego pokoju.
A tu jeszcze kolczyczki były w zestawie, proszę.
Okej, widzę taki super t-shirt, czy to jest on? Chyba to jest on, bo on był z takim troszkę um, ramieniem chyba na bok, nie wiem, ale wyglądał bardzo fajnie na zdjęciu i on jest za sześć dolarów, um, rozmiar M wzięłam, więc okej, zobaczymy. Jest też oczywiście granatowy, w ogóle bardzo dużo granatowych rzeczy wzięłam. <gasps> Okej, widzę to. W ogóle widzę to, że jest na ramię. Fajnie, że nie trzeba nic obcinać, bo właśnie Amerykanie mają taki styl, że sobie obcinają właśnie jakieś ramienie czy coś, więc taką też dorwałam bluzkę, ma fajne rękawy długie, wiecie, okej, przymierzę ją. Takie koszuleczki to fajnie, mogę wam od razu pokazać i myślę, że będzie super leżeć. Dobra. O jest, kochani. Fajny ma dół. Mega mi się podoba. Mamy tutaj numer. Podoba mi się. I tak jak mówiłam, za sześć dolarów. A tak, zamówiłam. Już mówię, co ja zamówiłam? Bo... Aha, bo ja, wiecie co, myślałam, że ja wzięłam czarny. A tak patrzę, dobra, to gdzie jest czarny i biały. A kochani, ten pasek jest dwustronny chyba. A nie, dobra, są dwa paski, dobra. Dobra, kupiłam dwa, dwa paski za sześć dolarów. Em, tak, dobra. <laughs> Ja po prostu zapomniałam o tym, bo on ma taki, zobaczcie, fajny motyw i ja bardzo chciałam taki pasek, żeby do ozdoby był. I wtedy sobie na dżinsy tak fajnie tutaj taką ma jakby końcówkę, klamrę.
Klamrę. Mhm.
Mhm. Fajnie, można e, zestylizować. W ogóle bardziej chciałam poeksperymentować właśnie z modą, jakimiś dodatkami, więc stwierdziłam, że paski po prostu muszą być w mojej szafie, a nie mam żadnych. To są takie zwykłe, ale mówię, bardzo mi się spodobała e, ta, ta właśnie końcówka, która fajnie wygląda. Więc tak, idziemy dalej. Tutaj mamy też taki topik chyba. Takie malutkie w ogóle, zobaczcie. Za trzy dolary rozmiar wzięłam eskę, kochani. Jaka mięciutka. Okej, fajna. Jakby takie basic, jak wam brakuje w szafie, no to na Temu po prostu mnóstwo możecie dopełnić takimi basickami właśnie yy, tutaj, ale tak się fajnie będzie opinać na przykład, więc yy, myślę, że fajnie będzie wyglądać. Jest bardzo mięciutkie w ogóle, bo tego nie widziałam, ona jest taka mięciutka. Bardzo mi się podoba materiał tych rzeczy. Okej, idziemy do jakiejś mniejszej. Tutaj, okej, mamy też na Temu dział z kosmetykami, oczywiście jakimiś rzeczami do włosów, spinkami, jakimiś pierdołami. Ja z takich rzeczy wybrałam sobie właśnie tylko błyszczyk jakiś albo szminkę nawet. Nie wiem dokładnie, co to było, ale stwierdziłam, że przetestuję, jak, jak działają te rzeczy właśnie z tej, z tej dziedziny. Jaki kolor, bo ja nie pamiętam. Okej, nudziak wzięłam. Ostatnio kupiłam mega podobną, bo ja bardzo lubię taki kolor teraz. Przetestuję na ślepo, zobaczcie pierwsi, bo nie będę widzieć. Jest bardzo mięciutka i dajcie znać, jak wygląda. Jest trochę za bardzo czerwona, mi się wydaje, ale było ogólnie mnóstwo cieni. Dajcie znać, czy mi pasuje. Dobrze, idziemy dalej. Ogólnie nakłada się super, jest bardzo mięciutka, ale tak samo widziałam w komentarzach, że bardzo dobrze się użytkuje ogólnie. E, więc dam wam znać, czy mi się podoba. Kupiłam torebkę! Jest, w ogóle miałam przez cały rok jedną torebkę i stwierdziłam, dobra, na Temu są takie, kochani, promocje. E, ten błyszczyk kupiłam za dwa dolary.
Dolar pięćdziesiąt. A teraz ten właśnie, co mówię, torebkę zczaiłam za osiem dolarów i osiemdziesiąt siedem centów. Więc kochani, zdejmujemy omg. Dobra, wygląda bardzo ładnie. Jest taka właśnie malutka, bo mam bardzo w ogóle, mam, nie zauważyłam, ale prawie mam identyczną, taką większą. A ta jest w wersji mini, więc bardzo fajnie. Muszę kupić sobie na pewno więcej torebek z Temu, bo mają przeróżne kolory. Wzięłam zwyczajną czarną, ale oczywiście jakie chcecie, takie znajdziecie. Więc, ale tak, mi się podoba bardzo. Taka zwyczajna jakby ze skóry, taka imitacja. Fajne. Więc kochani, ostatnia rzecz już na dzisiaj. Jest to, kochani, taka bluzka. Ona wygląda tak normalnie, ale kochani, to jest najpopularniejsza po prostu bluzka, e, którą właśnie tutaj Amerykanie, Amerykanki noszą dosyć często na jakieś takie jakieś inne rzeczy, bo ona jest taka bardziej elegancka. Dobra, to jest, kochani, bok. Zobaczcie, nie widać tak pod światło, jest taka ładnie ściągnięta. A ogólnie ona działa tak, że ona jest na bok. Zobaczcie, ona ma takie wycięcie z boku i ona tak leży z tej strony. Tutaj jest ona tak odtąd się zaczyna. Nie mam pojęcia, jak ona się układa, ale materiał wygląda elastycznie i myślę, że będzie idealnie się opinać, więc nie mogę się doczekać, aż przymierzę resztę tych rzeczy, bo nie wszystkie udało mi się przymierzyć, ale myślę, że to zrobię jutro w dzień, więc zobaczymy się pewnie jutro. Ale jeszcze chcę przypomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, ponieważ oprócz tych wszystkich promocji, które macie przy pierwszych zakupach, mam teraz też dla Was zniżkę, kod promocyjny. Tutaj się wyświetla nazwa, bo jest dosyć długa, możecie teraz spisać albo skopiować, bo jest w opisie. Zachęcam do skorzystania z niego, wpisania tam. Zapewne jak już dodacie rzeczy do koszyka, e, myślę, że tam gdzieś są te opcje do wpisania tego bonu. Więc kochani, jeśli chcecie zniżki, a zniżki są super, przy okazji jeśli robicie zakupy przez internet, to zachęcam serdecznie. Jeśli wam się spodobał któryś z tych produktów, co dzisiaj robiłam, e, przy, jakby otwierałam, to możecie też znaleźć je w opisie i dziękuję bardzo za otwieranie razem ze mną. Oczywiście kupujcie w Temu, bo te rzeczy są po prostu, zakochałam się w nich. Ja już nie mogę doczekać, aż jutro nowy outfit do szkoły założę. Tak, myślę, że to będą te spodnie, bo one są super i po prostu mam tyle nowych rzeczy, że myślę, że takie co miesiąc takie zakupy Temu to, to jest minimum, kochani. <laughs> Uwielbiam ten sklep, serio, ale no serio.